W poprzednim odcinku.
Moi ludzie są w drodze do San Tora pomimo mojego wyraźnego zakazu.
Cholera, w co my się wpakowaliśmy?
Siemka chłopcy, wysłałem zaproszenie?
Nie poznaje mnie pan. Dawno temu mało pana nie zabiłem. W twoim starym mieszkaniu jest panel sterowania kontroli granicy miasta. Jeśli dostaniemy się tam niespostrzeżenie, droga zarówno dla antyterrorystów, jak i dla wojska będzie otwarta.
Najpóźniej jutro wieczorem chcę zobaczyć zwłoki tego kutasa.
Oczywiście.
Z tego co widzę, nie obawiasz się, że patrol nocny cię zobaczy.
A ty co, cierpisz na bezsenność?
3 godziny mi starczą. Zresztą, ktoś musi stać na warcie. Twój kolega chyba nie jest przyzwyczajony.
Kyle od dawna się nie wysypia. Wystarczy, że zamknie oczy i już śpi.
A ty?
Cały czas o czymś myślę, a raczej O kimś. Moja znajoma przez strach przed utratą siostry mocno mnie skrzywdziła, a mimo wszystko bez przerwy o niej myślę i nie wiem, co robić.
Psychologiem nie jestem, ale mogę ci co nieco doradzić. Nie wiem, co się konkretnie między wami stało, ale kiedyś byłem w podobnej sytuacji. Tyle, że to ja nawaliłem. Ja i moja dziewczyna mieliśmy trudną sytuację finansową. Byliśmy zatopieni w długach, dlatego wziąłem tą robotę u Rojana. A gdy wylądowałem przez tego sukinsyna w szpitalu, zostawiła mnie. Stąd wiem, co teraz twoja koleżanka czuje. Jeśli widzisz, że usiłuje naprawić swoje błędy, to może warto dać jej drugą szansę.
Z tego co widzę, mamy taki sam pretekst, żeby zabić tę rudą pałę.
Dobrze, że ty nie zlekceważyłeś go tak, jak zrobiła to twoja dawna dziewczyna.
Że co?
Ty nic nie wiesz.
Co ty pieprzysz? Chodzi ci o Karen? Bruce, mów, o co chodzi!
Niech Rojan sam ci wszystko powie.
I co? Jest?
Jest. Dobra nasza.
Sam. Obrażę ci dziadka, jak wymienimy sobie sprzęt?
O, skubany.
Nie gaście silników, chłopcy. Startujemy, kiedy tylko dostaniemy cynk, że kontrola padła.
Które to piętro?
Piąte.
Rozumiem, że winda nie wchodzi w grę.
No, zadzieram kiece i lecę.
Głównym wejściem nie wejdziemy, straż jest wszędzie.
Wejdziemy przez okno. Przy oferowanym hałasie nie ma szans, by to usłyszeli.
Sam, Kate, Leo. Jesteście na pozycjach?
Zwarci i gotowi.
To co?
Ruszajmy z tym tematem.
Spuśćcie to, co macie do szamba.
Oh fuck! Otworzyć ogień!
Tam, jak sytuacja?
Robi się gorąco, ale czekamy, aż Emil da znać, więc czuję się trochę niepewnie wobec tego jego planu.
Da sobie radę?
Nie z takich opresji już wychodził.
Dawaj, Emil, szybciej.
Rzuć to!
Kurwa.
Głuchy jesteś?
Dobra, już. Wyluzuj się.
No, jakbyś takie teksty cisnął podczas randki, to może bym się nawet zainteresowała.
Rose?
Stęskniłeś się?
Widzę, że jednak znalazłeś robotę.
<laughs> Naprawdę myślałeś, że umówiłam się z tobą, bo mnie zainteresowałeś?
Ryan.
Szkoda, że nie widzieliście swojej miny, jak zastrzelił tego waszego szczeniaka.
Wiesz, co zrobiłem byłej, jak się okazało, że mnie zdradza?
<laughs>
Wrzuciłem ją do basenu.
Nie krzycz, bo zaboli, mała.
Co do cholery?
Kyle!
O w mordę!
O!
A myślałem, że to ja źle traktuję obce dziewczyny.
Jesteście razem? Trudno jakąś różnicę.
Słyszycie to?
Co to?
Cholera.
O, fuck, czołg!
Kryć się!
Co teraz?
Emil, co z tobą do cholery?
Niech to szlag.
Komendancie, spieprzyliśmy sprawę. Przyszpilili nas i nie mamy jakiego gówna rozwalić.
Opuśćcie teren i wracajcie do reszty.
Że co? Komendancie!
Rozkaz, Emil! Opuścić teren!
Ech, jak zwykle. Kyle, ewakuujemy się!
Dobra, ale... W jakim celu?
Eskadra, ruszamy. Nie przekraczać granicy miasta, dopóki nie powiem.
Bruce, mamy rozkaz się wycofać. Powtarzam, opuść jak najszybciej budynek.
Wiesz co? Chętnie. Ale obecnie jestem zajęty.
Bruce, jeśli chcesz żyć, to natychmiast spierdalaj z tego wieżowca!
Wiejcie beze mnie. Potem dołączę.
Człowieku, odbiło ci?
Emil, schody rozwalone.
Kurw.
Już po was, szmaciarze!
Ta twoja typiara nie może nam dać spokoju?
Moja? Jak my teraz w ogóle zejdziemy?
Widzisz tę linkę obok ramienia?
Bruce.
Utrzymać pozycję i ruszać na mój znak. Zabij tego sukinsyna, Emil.
Gary.
Jakiś myśliwiec naruszył granicę. Rozwal go!
Zrozumiałem. Do wszystkich. Zastrzelić myśliwiec.
O! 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 O!
Chętnie bym się jeszcze z tobą pobawił, ale szkoda czasu. Inni też stoją w kolejce.
Ruszać!
Hmm?
Nie, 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 nie!
Teraz!
To Emil!
Osłaniajcie ich!
Bałam się o ciebie.
Wiem. Wiem.
Jak wrażenia?
Głośno.
Nie chcę nic mówić, ale to jeszcze nie koniec.
Przeładujcie broń. Coś czuję, że będzie ostro.
Coś nadlatuje! Gdzie jest Gary?
Łoho! No to teraz macie wybitnie przesrane.
Emil.
Zak?
Orzesz w mordę!
Nigdy nie umiecie siedzieć bezczynnie, co?
To jego pomysł.
Spieprzaj.
Ej, dobra robota. Naprawdę.
Gra jeszcze nieskończona, Zak.
Został jeszcze Ryan.
Słuchajcie, zrobiliście swoje. Powinniście odpuścić.
Nie, ty słuchaj. Ryan zrobił ten bałagan ze względu na nas. Musimy to doprowadzić do końca.
Nas?
Ech.
Żeby dostać się do niego, musimy przejść przez most. Trzeba oczyścić teren.
Mamy rozkaz go zlikwidować. Zrobimy nalot na jego budynek i posprzątamy.
Zak, muszę się tam dostać, rozumiesz? Pozwól nam tam wejść. Jeśli nie wrócimy, zrobimy po twojemu.
Zgoda.
Idziemy po niego.
Zajebie go.
This is just another sad song. I can't deny that I've been needing one, and that the world is always at fault. When we did nothing, how do we do wrong? And I've been thinking that when we thought the world would break us, that we were wrong. But it's just never been the world outside. It's under kinda has me terrified. And I'm so sorry I can't find the time. Spend all my days over preoccupied. And I've been thinking about how I react.